Jak myślisz, dlaczego ludzie wyjeżdżają na emigrację? Czy jest to chęć zmiany sytuacji ekonomicznej, chęć zmiany życia, poznania czegoś innego, chęć rozwoju osobistego poza krajem ojczystym? Po wysłuchaniu tego odcinka mam nadzieję, że nie będziesz już mieć wątpliwości, co takiego przyciąga ludzi na drogę zwaną emigracja. I choć większa część analizy tego tematu opiera się na emigracji do Islandii, bo tą znam najlepiej, to myślę, że wyniki rozważań można niejako dopasować do innych krajów. Ja nazywam się Katarzyna Matysek, a to jest podcast Emigracja bez ściemy. Zapraszam Cię do wysłuchania tego odcinka. Dziś zastanawiam się, czy powody dzisiejszej emigracji są zupełnie inne od tych, które były dawniej, jakie zna historia. Czy jest coś innego, co kieruje ludźmi i sprawia, że wyjeżdżają z Polski? Wiemy, że w polskim doświadczeniu dziejowym pojawiły się dwie wyraziste postacie emigracji. Była to emigracja polityczna, a potem emigracja zarobkowa. Tak było kiedyś. A jak jest dziś? Dlaczego wciąż wyjeżdżamy z tego cudownego kraju, jakim jest Polska? Polska jesień tworzy cudowne pejzaże, wiosenne przebiśniegi lub inne kwiaty zapierają dech w piersiach, a zapach na przykład, jak dla mnie, letniego deszczu albo powietrza po letnim deszczu porusza moje serce nawet dzisiaj, gdy o tym myślę. Mamy w Polsce piękne lasy, jeziora, góry, cudowną architekturę miast, miasteczek. Do tego szeroko, szeroko pojęta kultura. Teatry, wystawy, muzea, koncerty. No, mamy w Polsce wszystko. Polska to również możliwość dobrej edukacji wyższej, rozwoju osobistego, choć tutaj miałabym pewne zastrzeżenia, ale może o nich nieco później. No, mamy w Polsce wszystko. Jak pomyślę sobie, jak wyglądają, pachną i smakują polskie owoce i warzywa i to, że można się tam odżywiać sezonowo, to jest to, za czym ja tęsknię, żyjąc już 16 lat na emigracji. I to jest niesamowite. Ja zastanawiam się dlatego, co za kilkadziesiąt lat będą o nas pisać jako o ludziach, którzy wyjechali z Polski, bo wydaje mi się, że jesteśmy tą trzecią falą emigracji. Czy będą pisać o nas pozytywnie, czy może staniemy się pokoleniem darmozjadów?
którzy opuścili kraj ojczysty, w którym przecież było wszystko, no bo tak mogą o nas mówić, tak mogą o nas pisać. Dawna emigracja polityczna nosiła w sobie większego ducha, ponieważ ludzie, choć byli zmuszeni do wyjazdu, nie rysują się oni w oczach naszych absolutnie negatywnie, a wręcz przeciwnie. Są to, uczymy się na historii, są to wielkie obrazy walki, patriotyzmu i miłości do ojczyzny. To na emigracji przecież powstawały stronnictwa polityczne, partie, otwierano instytucje kultury i sztuki i wszystko w imię obrony polskości, tak? Miłości do kraju. Cudowni ludzie, działacze, mimo życia na obcej ziemi zawsze myśleli o kraju ojczystym. Dziś czytamy o tym na historii. Literatura piękna jest przepełniona tymi odczuciami tęsknoty, miłości za Polską. Słowacki, nie wiem, Mickiewicz czy Chopin, no kimżeż byliby oni, gdyby nie właśnie ta emigracja, nie ten wyjazd na emigrację. I dzięki tej emigracji możemy dzisiaj podziwiać zarówno tą piękną literaturę, poezję, jak i muzykę. Wraz z polityczną trwała też emigracja ekonomiczna, bo wzmianki o tej emigracji sięgają już końca lat XIX wieku, a najwięcej to lata 1960 i 1970. Później w chwili wprowadzenia w Polsce stanu wojennego, to rok 1981 i według danych na emigracji poza granicami Polski pozostawało około 500 tysięcy obywateli polskich i byli to głównie emigranci zarobkowi. Część z nich później po zniesieniu stanu wojennego starała się o pozwolenie na pobyt za granicą, a część z nich wróciła do Polski. Od tamtej pory naprawdę było bardzo znane to wychodztwo zarobkowe z tym przysłowiowym chlebem. I kobiety wyjeżdżały szczególnie, były cenione w swojej pracy, opiekowały się ludźmi starszymi, chorymi. Wyjeżdżano do Niemiec, USA, Kanady, wszędzie. Później wstąpienie Polski do Unii, czyli rok 2004. I tutaj otwarcie się nasze na Irlandię, Wielką Brytanię, Niemcy, Holandię, Norwegię, Hiszpanię. No wyjeżdżaliśmy za tym chlebem. Mamy rok 2022. I ja się tak zastanawiam, czy my wciąż możemy mówić o tej fali emigracji zarobkowej, czy może rozpoczął się jakiś nowy etap emigracji. Chciałabym wierzyć, że tak, że jesteśmy tym innym pokoleniem, które zapoczątkuje coś innego. Myślę sobie, że tak od już 2017 Obserwuję wyjazdy z kraju, z Polski ludzi i myślę, że jest szansa, że to nie tylko ekonomia wpływa na te decyzje wyjazdowe. Odpowiedź jednak nie jest taka prosta, ponieważ badania zjawiska emigracji dowodzą, że to wciąż niestety, ale czynnik ekonomiczny odgrywa istotną rolę w tych decyzjach wyjazdowych. Ale mimo wszystko jest jeszcze coś, coś innego, coś, co kryje się za tą ekonomią i coś, co ciągnie ludzi poza Polskę. Co to takiego? Z obserwacji tutaj swoich znajomych, którzy wyjechali na Islandię, jak i również innych znajomych, którzy wyjechali do innych krajów, czy do Holandii, czy gdzie indziej, myślę, że ludzie szukają stabilizacji życiowej, lepszych standardów życia, co często wcale nie oznacza zakup większego domu czy lepszego samochodu. Nie, nie, ale jak widzę tu po moich znajomych, którzy na przykład mieszkają na Islandii, to zdaję sobie sprawę, że jest to taki spokój życia i bezpieczeństwo dnia codziennego, a w tym kultura pracy. Tak, myślę, że to bardzo istotny czynnik. Co mam na myśli, mówiąc kultura pracy? Mam tu na myśli możliwość relaksu wtedy, kiedy ma się wolne, a pracowania wtedy, kiedy jest się w pracy, czyli tak zwanego niezabierania pracy do domu. Wiadomo, że w pracy spędzamy większą część naszego dnia i też bardzo ważne jest, jakie panują w niej stosunki międzyludzkie. I myślę, że na emigracji te stosunki w tych krajach innych są takie luźne, takie przyjacielskie. Mówimy po imieniu do naszego szefa. Nie jest on tylko naszym szefem, ale jest on po prostu naszym kolegą. Jest wzajemna rozmowa, zrozumienie. Nie ma stresu pomiędzy, nie wiem, podwładnym, nawet ciężko nazwać teraz pracownika podwładnym, po prostu między pracownikiem a kierownikiem, a szefostwem. Myślę, że to jest bardzo, bardzo istotne. I myślę, że to też jest taki trochę punkt emigracji, którym podają inni też ludzie, bo mam przyjaciół w Norwegii czy w Szwecji i oni też ewidentnie zauważają tam taką różnicę, gdzie te stosunki między pracownikiem a szefem są takie ludzkie, jest to wzajemna rozmowa i to jest bardzo ważne. Mogę sama powiedzieć, że jestem tego przykładem, ponieważ po 13 latach mieszkania na emigracji zdecydowałam się na powrót do Polski i miałam, może kiedyś powiem o tym coś więcej. Dziś natomiast wspomnę tylko tyle, że to właśnie ten czynnik tej kultury pracy, tego poszanowania pracownika, wzajemnej równości w pracy niejako sprawił, że jestem dzisiaj z powrotem na obczyźnie, na Islandii i tu pragnę już pozostać na stałe. Nie mówię, że mieszkając w Polsce było tam źle, nie, nie, absolutnie nie. Więc ekonomia to tak jakby trochę podstawowy czynnik wyjazdu, ale Zawsze się jeszcze coś kryje, są jeszcze inne powody, dlaczego ludzie decydują się na wyjazd z Polski, na emigrację. Niektórzy na przykład planują wyjazd, by spłacić długi, zaciągnięte kredyty. Inni chcą zbudować dom w Polsce, a jeszcze inni odłożyć jakieś pieniądze na być może swoją działalność, otworzenie swojej działalności jakiejś gospodarczej. Inni chcą polepszyć te warunki, a jeszcze inni pozostać na stałe za granicą. I ci, którzy, nie wiem, planują, myślą o emigracji w sposób krótkofalowy i myślą sobie, że nie wiem, wyjedziemy, zostaniemy trochę, odłożymy na dom, mieszkanie, zbudujemy w Polsce, to oczywiście, że tym ludziom się to udaje, tak? Znam wiele, wiele naprawdę osób, które z takim właśnie celem życiowym udali się, przyjechali na emigrację i z niej wrócili i zamieszkali w Polsce i są szczęśliwi. Zbudowali domy lub kupili mieszkania, założyli firmy lub też pracują na etacie, więc ten ich cel został zrealizowany. Bardzo często też wyjeżdżają ci, którzy mają kogoś za granicą, czy to rodzinę, czy znajomych, no wiadomo, tak jest łatwiej. Jest to tak zwany łańcuch emigracyjny, kiedy jedna osoba pomaga innej lub to, że się ją zna, wpływa na naszą decyzję o wyjeździe, że jedziemy gdzieś, gdzie kogoś po prostu znamy, bo ten ktoś albo nam pomoże, albo po prostu wiemy tylko, mamy tą świadomość, że są tam jacyś znajomi, ale najczęściej to z tym łańcuchem jest związana jakaś pomoc tych ludzi. Kiedyś ta emigracja była naprawdę trudna, szczególnie dla rodzin, bo to najczęściej ojcowie wyjeżdżali, a żony zostawały w Polsce razem z dziećmi, albo często dzieci zostawały w Polsce, a całe rodziny, mama z ojcem wyjeżdżali. Każdy pamięta takie sytuacje. Pamiętasz pewnie, drogi słuchaczu, mowa tutaj o tak zwanym eurosieroctwie lub inaczej sieroctwie emigracyjnym. Kiedyś ten czas emigracji był naprawdę ciężkim czasem, szczególnie dla rodzin. I jak myślę na ten temat, to jest mi aż przykro, choć wiem z drugiej strony, że obecne czasy są dużo, dużo lepsze i całe rodziny już mogą wyjechać. Jest to łatwiejsze. To już nie tylko ojciec decyduje się na pracę za granicą i utrzymywanie dwóch domów i, nie wiem, wysyłanie żonie, dzieciom pieniędzy. Już cała rodzina wyjeżdża. Jeżeli ludziom zależy na tym, żeby wszyscy byli szczęśliwi i żeby to nie tylko pieniądze grały rolę w ich życiu i decydują się na wyjazd. Sama osobiście pracuję w szkole i mam styczność z rodzinami, z dziećmi i wiem, że wszyscy teraz starają się, ci co decydują się na emigrację z dziećmi właśnie, starają się nie tylko polepszyć swoje warunki życiowe, ale również zapewnić start swoim dzieciom, lepszy start swoim dzieciom i zapewnić po prostu szczęście całej rodzinie. Obecne czasy to też możliwość emigracji ludzi młodych, chęć wykształcenia. Ludzie młodzi właśnie podają ten czynnik jako taki czynnik z decyzji swoich wyjazdowych. Jest to właśnie możliwość kształcenia się na zagranicznych uczelniach, ale również chęć języków obcych. Tutaj wyjazdy na prace wakacyjne czy wymiany studenckie. Ludzie chcą poznawać języki obce, dlatego decydują się w młodym wieku na emigrację. Ci nawet, którzy nie mają rodzin i dzieci. I myślą też czasami, że mogą przecież w jakiś sposób przeżyć przygody życia. Bo z drugiej strony, jak myślę sobie i sięgam pamięcią wstecz, to ja sama żałuję, że nie wyjechałam na taką emigracyjną przygodę dużo wcześniej, bo ja dopiero w wieku 25 lat zdecydowałam się na wyjazd, a mogłam wcześniej, bo śmiało w wieku 20, nie wiem, 21 lat, może wcześniej, mogłam właśnie próbować tej wymiany studenckiej czy jakiejś wakacyjnej pracy za granicą, by właśnie móc uczyć się przede wszystkim języków obcych, co ważniejsze, uczyć się życia, pracy, by odkrywać siebie, odkrywać swoją pasję, to, co lubię, w czym jestem dobra. Prawda jest taka, że ludzie w Polsce zbyt późno niestety idą do pracy. I nie mam tutaj na myśli ludzi dorosłych po szkołach, tylko mam tu na myśli ludzi młodych, którzy mogą podejmować właśnie wakacyjne prace, czy wymiany studenckie to już nie, bo to już nawet później, ale mam tu na myśli ludzi młodych. Ludzie młodzi powinni móc, tak jak wiem, że się dzieje to w krajach, tak jak, nie wiem, Islandia, Szwecja, Norwegia. Wiem, bo mam znajomych, że tu ludzie chodzą do pracy, idą bardzo szybko, bo bardzo w młodym wieku. Nawet na pewno w wieku szkoły średniej, a nawet pod koniec szkoły podstawowej, ostatnie 3 lata szkoły podstawowej. No i jest to fajne, no bo jest to możliwość zdobycia doświadczenia, do zdobycia dotknięcia, poznania jakichś zawodów, aby potem móc zadecydować tak naprawdę, jaką ścieżkę życiową obierzemy, na jaki kierunek studiów pójdziemy, czego się będziemy uczyć. I to jest bardzo fajne. Dlatego dobrze by było, gdyby też więcej osób czasami decydowało się na zagraniczne prace, takie wakacyjne poza Polską lub właśnie wymiany.